To jest nasze czwarte spotkanie, ale od następnego już przestanę je liczyć. Mam nadzieję, że wejdą w codzienny, a raczej cotygodniowy rytm moich widzów, moich odbiorców. Tak jak i dla mnie to spotykanie się z wami w samo południe, w niedzielę jest czymś nowym, wzbogacającym, otwierającym jakieś nowe perspektywy, których wcześniej nie dostrzegałem, nie widziałem. Muszę powiedzieć, że jest to bardzo ekscytujące, mobilizujące i jednocześnie pokazujące właśnie te nowe możliwości kontaktu przez obraz, przez twarz, przez spojrzenie. To już nie jest tylko słowo martwe, jak mówił Platon, skarżąc się w liście do przyjaciół, taki słynny list siódmy, w którym pisał, że każde jego słowo jest źle interpretowane, źle czytane, więc tylko głupcy powierzają słowu pisanemu to, co dla nich jest ważne. Pozostawiają to dla takiej właśnie bezpośredniej komunikacji, w której jest możliwe dopowiedzenie, usłyszenie też reakcji. Więc coś z tej wtórnej oralności już przecież i wy, którzy mnie słuchacie, i ja, który mówię, no oczywiście, że się posługujemy pismem, że czytamy, piszemy, ale jednak uważamy, przynajmniej ja tak uważam, że to, co jest najważniejsze, da się powiedzieć tylko w bezpośredniej komunikacji, takiej właśnie żywej, twarzą w twarz. Ta refleksja taka filozoficzna przyszła mi do głowy dzisiaj dlatego, że chcę o sobie opowiedzieć jako o nauczycielu. Jestem nauczycielem, od kilkudziesięciu lat uczę, ale w mojej praktyce czy w moim życiu zawodowym nigdy nie zapomniałem, że kiedyś sam byłem uczniem i studentem i ta dwoistość mojej roli, funkcji, nie nazywam tego jakoś górnolotnie powołaniem, ale po prostu sposobem życia jest dla mnie bardzo istotna, bo z jednej strony oczywiście lubię uczyć, lubię wykładać, lubię patrzeć w twarze moich odbiorców, chętnie słucham ich pytań, próśb o wyjaśnienie, czasem sporu, który prowokują moje wypowiedzi nie do końca albo nie tak zrozumiane, jak ja bym sobie życzył. I wtedy powstaje właśnie coś, co się nazywa taką żywą wymianą, wzajemnie wzbogacającą. I zawsze jak myślę o sobie jako nauczycielu, to myślę też o nauczycielach, którym tak wiele zawdzięczam i to na wszystkich poziomach edukacji, od szkoły podstawowej, tego pierwszego wchodzenia w ogóle w czytanie, poprzez szkołę średnią, kiedy odkryłem w sobie jakąś miłość do literatury, do poezji, radość czytania, radość odkrywania światów, które zupełnie były odmienne, ale wcale nie aż tak bardzo oddalone od rzeczywistości. Pokazywały właśnie, że rzeczywistość może być inna, głębsza, bogatsza, ciekawsza, pełna pasji, którą właśnie poeci umiejętnie nazywali, czego ja nie potrafiłem bez ich słów. I ta radość czytania mi towarzyszy nieustannie. Bardzo lubię, kiedy udaje mi się zarazić tym entuzjazmem do czytania tekstów moich słuchaczy, moich studentów, bo wydaje mi się, że to jest coś, co stanowi o bogactwie naszego życia, właśnie kultura rozumiana właśnie jako dopełnienie tego, kim jesteśmy, jako właśnie ciało, jako istnienie, które się kiedyś zaczęło, trwa i kiedyś się skończy. No oprócz tego jest ten właśnie świat ducha, który wnosi ten entuzjazm czasem czytania, poznawania nowych światów. Sam jako nauczyciel, mimo że moje wykształcenie jest bardzo różnorodne, eklektyczne, zaczynałem jako teatrolog, filozof, teolog, historyk nawet, ale w tej chwili lubię się definiować jako antropolog kultury. I często ludzie mnie pytają, a cóż to takiego jest ta antropologia kultury? Właśnie to są te dwa słowa, które wzajemnie się dopełniają. Antropos, czyli właśnie grecki człowiek, to jest ten, który tworzy kulturę, więc można powiedzieć, że jest to Tłumaczenie jednego przez to samo, bo człowiek tworzy kulturę, więc jak może być antropologia kultury? A no właśnie, to jest ten świat, który człowiek tworzy. I trochę się zapaliłem do tych perspektyw właśnie nowych, poznawczych. I muszę powiedzieć, że towarzyszy mi też taka zawsze, jeśli nie pesymistyczna refleksja, to w każdym razie taka realistyczna, że coraz mniej ludzi jakoś w ten świat kultury, poezji, literatury wchodzi, coraz mniej odnajduje w tym źródło radości. Sam nie wiem, dlaczego tak jest, dlaczego kiedyś powszechnie zrozumiany kanon literatury światowej, który dla każdego uczestnika kultury był czymś zrozumiałym, dzisiaj już tak nie jest. Dlaczego pewne wartości, które były oczywiste, oczywiście mam tu na myśli ten świat pooświeceniowy, kiedy właśnie zachwyciliśmy się jako Europejczycy, jako człowieczeństwo właśnie możliwościami poznawczymi, siłą rozumu, który zgłębiał głębie, że tak powiem, jedno przez drugie, czy rozumienia świata, rozumienia historii, czy projektowania pewnych perspektyw rozwojowych. To wszystko mnie samego napełniało jakimś ogromnym entuzjazmem i dlatego jestem tak zauroczony możliwością przekazywania tego entuzjazmu właśnie moim studentom, a jednocześnie widzę, że dla wielu ludzi ten świat nie jest atrakcyjny, że uważają, że gdzie indziej można inwestować. Może kiedyś jeszcze do tych problemów i dylematów wrócę. Dzisiaj pozostańmy z tą radością bycia nauczycielem, studentem i uczniem i powiedzmy, że bycie człowiekiem to jest przede wszystkim odkrywanie, przekraczanie własnych granic z entuzjazmem, w radości i razem z innymi. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia za tydzień.